Witam was wszystkich w drugim odcinku z kariery Terykiem Groźny. Z tej strony Maciek i jak widzicie, mogą się różnić trochę transfery i budżet, ponieważ usunął mi się save, zapomniałem zapisać. No ale transfery spróbowałem zrobić takie same i jak widzicie, Rybus nie ma kontuzji, więc może grać. I tak, jeszcze przygotujmy sobie tę ławkę rezerwowych. Robiłem w ostatnim odcinku, ale nie zapisało się, jak już mówiłem. I jakiegoś... O, ten może być. I możemy przejść do meczu z... Dzisiaj zagramy sobie 3 mecze, to będzie Spartak Moskwa, Dynamo i Krasnodar. To tak, przechodzimy do pierwszego meczu ze Spartakiem Moskwa. My zagramy sobie w wyjazdowych, oni w domowych. Klasa światowa, jak widzicie, ustawiłem na 5 minut i zobaczę, jak mi pójdzie na klasie światowej. No więc zaczynamy. Do usłyszenia po meczu.
Sean Khalifa, man.
2 Chainz. Money's the motivation, money's the conversation. You on vacation, we getting paid, so we on vacation. I did it for the fam. It's whatever we had to do, it's just who I am. Yeah, it's the life I chose. Gunshots in the dark, one eye closed. And we got it cooking like a one-eye stove. You can catch me kissing my girl with both eyes closed. Yeah, perfecting my passion, thanks for asking. Couldn't slow down, so we had to crash it. You use plastic, we bout cash. I see some people ahead that we gon' pass, yeah.
I never fear death or dying. I only fear never trying. I am whatever I am. Only God can judge me now. One shot, everything rides on tonight. Even if I've got three strikes, I'ma go for it. This moment, we own it. I'm not to be played with because it could get dangerous. See these people I ride with. This moment, we own it. And the same ones that I ride with be the same ones that I die with. Put it all out on the line with. If you're looking for me, you can find wit in the new car or the crown with. My new broad does a fine chick in the weather squad I'm down with. Ain't What you say, tell me what you say.
no way around it.
Working hard, repping for my dogs, do this every day. Taking off, looking out for all, making sure we ball like the mob. All you do is call, catch you if you fall. Young Khalifa. I never fear death or dying. I only fear never trying. I am whatever I am. Only God can judge me now. One shot, everything rides on tonight. Even if I've got three strikes, I'ma go for it. This moment.
We own it.
I ride or die for mine.
Not to be played with, because it could get dangerous. See, these people I ride with.
I ride or die for mine.
This moment, we own it.
Here we go. This the biggest day of my life. We got big guns. Been graduated from knives. It's a day in the life and I'm ready to ride. Got the spirit, I'm feeling like a kill inside. Oh, financial outbreak, I'm free, but I ain't out yet. Riding with the plug, so I'm close to the outlet. At the red light, rim sitting offset. I look better on your girl.
Stuck to the plan. Always said that we would stand up, never ran. We the fam and loyalty never change up. Been down since day one, look at where we came from. Jumping out on anybody who try to say something. One thing about it, got a problem, I got the same one. Money rolls, we fold. Plenty clubs, we close. Follow the same code. Never turn our backs, our cars don't even lose control. One shot, everything rides on tonight. Even if I got three strikes, I'ma go for it. This moment, we own it. I'm not to be played with, because it could get dangerous.
I ride or die for mine.
See, these people I ride with.
I ride or die for mine.
This moment, we own it. This moment, we own it.
I ride or die for mine. I'm ride or die material. One life to live, so here we go.
This moment, we own it.
Witam was wszystkich po meczu ze Spartakiem Moskwa, zremisowanym 2-2. Jak widzicie, bramki dla nas zdobył Rybus i Adilson. A tutaj jakiś, nie przeczytam tego, i McGilly. A zawodnikom meczu został Jurado, tam Jurado. Jak na pierwszy mecz, jeszcze na klasie światowej, to dosyć dobrze. O, tutaj Michał Żyro przyjął. To damy mu 7,5 na 5 lat i nieokreślony. O nie no. Zobaczymy, ile on ma lat i w ogóle. I on jest dobry zawodnik. No jak chce odejść, to trzeba go niestety sprzedać. Ile tam dostaniemy z niego? No niestety. Tak i no na serio trzeba kupić jakiegoś bramkarza, bo naprawdę daleko z takim bramkarzem nie zajdziemy. Już nawet że można nawet jakiegoś Polaka ściągnąć. Nie musi być wysoki skillem, ale żeby dobrze bronił.
Fabiański se ściągnę. Nie gra dużo, to powinien się zgodzić przejść. A nie, on dużo zarabia, Boże. Jak na przykład Łukasza Skorupskiego, który ostatnio kupiła Roma. No to się tak właśnie interesuje. Ciekawe, jak będzie grał tam, czy będzie w ogóle grał. Naprawdę bardzo interesujący transfer. Dajcie mi 3 i 3. Trzeba chociaż trochę zarobić na nim. Ten zawodnik chyba nawet bramkę strzelił nam w tym meczu. No to już go wystawiłem na sprzedaż, to już go sprzedaję. O, Żyro przyjął. To witamy go w naszej drużynie. Nie do przyjęcia. To dajcie mi 3, bo widzę, że nikt nie chce dać więcej. Dajcie mi te 3. Dużo się dzieje, widzę, że każdy chce odchodzić z tych lepszych klubów. Ale my kasy nie mamy, żeby ich sprowadzić. Ważny zawodnik. No i przyjęta. To żegnamy się z naszym defensywnym pomocnikiem. Teraz przejdźmy do drużyny. Tak. Tutaj może wystawimy sobie na przykład Komorowskiego. To odchodzi, jeszcze zobaczymy, jak spisze się ten zawodnik. Tutaj dajemy zagrać Makuszewskiemu. I ten zawodnik może być. I tak za ciebie. Wejdziesz ty i Żyro zagra. Wejdzie za tego zawodnika. Tak, przechodzimy do meczu. O, gramy u siebie, bardzo dobrze. Więc tak, ja zapraszam was na skrót tego spotkania. Do usłyszenia po meczu.
Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys. We rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all Lost boys, shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys, shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys, shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys, shout.
Bass.
Still ain't got my marbles, but I got these beats banging out the back of my toy car. Yo, I'm eating Fun Dip right now.
Not giving a fuck.
Witam was wszystkich po <laughs> znowu zremisowanym meczu. Znowu 2-2. Tym razem bramki zdobył Ailton i znowu Rybus, a tutaj zdobył Noba, nie wiem, jak to się czyta, i tego też nie wiem, jak to się czyta. <laughs> Tak, bardzo ciekawy mecz był. Na początku dostawaliśmy nieźle w dupę, no ale potem się wzięliśmy w garść i szło coraz lepiej. O, i Ailton został sprzedany. To teraz tak, zobaczmy, kogo by tu można było teraz sprowadzić. Tak, zacznę od Skorupskiego prowadzić. Potem bramkarz po prostu takie babole wpuszcza, że... I myślę, żebym nie mógł na przykład zagrać formacją o taką i sprowadzić jakiegoś super napastnika szybkiego. O, coś w tym stylu byśmy zagrali. To na razie Łukasz Teodorczyk i poszukamy jakiegoś napastnika. Może miał też 70, przyspieszenie to 85 i wartość 3. Czekajcie, jak jakiegoś znajdzie zawodnika. No ta, nie ma nikogo, super. A, bo Polska. To już wiemy czemu. Ale miał być napastnik. Napastnik. Co Jezus, ta głupia FIFA. O Boże, 34 lata. To nie. No nie musi być za szybki. Żeby był za... O, ten jest nawet fajny. O, i ten jest też spoko. To za tych dwóch złożymy ofertę i zobaczymy, kto przyjmie. Tak, o, już zaraz okienko transferowe. O, tu przyjęta. No, tutaj będzie zarabiał. O, nie zarabia tyle. Na 4 lata i kluczowy zawodnik. No jest, podoba ci się kraj, ja nie mogę. Zobaczmy wiek do 25 lat.
O! No, zawodnik dopiero co dołączył. O, i ten też jest spoko. Nie będzie się nawet zaklimatyzować, bo już jest. O, i Ezekiela sobie możemy też ściągnąć. No i przechodzimy dalej. Przyjęcie. No niech tyle dostaną, niech się cieszą. Tak, przejdźmy jeszcze na konferencję prasową. Przejdziemy jeszcze. I zmotywujemy naszych zawodników, żeby chociaż teraz wygrać, a nie remis znowu. O, przyjęta, super. To już całą drużynę mamy skompletowaną, już nikogo nie potrzebujemy. Po prostu możemy popatrzeć, kto gdzie odszedł. Na razie, o, bo Sufa poszedł do City. Tak, żadnych transferów ciekawych jeszcze nie ma. A Santi Cazorla z Arsenalem. A to raczej nie wyjdzie im. Santi Cazorla jest za bardzo ważny w Arsenalu. A widzieliśmy też wiadomość jeszcze, że Thiago Silva do United też raczej mało prawdopodobne. No i tak się skończyło. Okej, teraz możemy... O Boże, ile wiadomości. Ustawić skład. Tak, to Teodorczyk zejdzie. Wyjdzie ten zawodnik. Tak. I tutaj środkowy. Nie ty, bo ty jesteś wolny. No dobra, niech będzie ten zawodnik. Widzicie, nie został sprzedany, po kończy karierę. Tak, zagramy takie stroje, niech zostaną. I tak, ja was zaproszę na kolejny skrót. Do usłyszenia po.
I'm a fucking miracle. I should be in a museum.
People should study my body to figure out what I am. A fucking miracle. I had to say it again. Give me a pat on the back. You're lucky just being my friend. A
I had to write a little song just to get my Kanye on. Cooler than a cold day with the shade drawn. Some days you gotta feel your oats, and when the self-esteem's low, really gloat. I really float. My tracks are clouds. I'm like a Care Bear flipping when I'm spitting, moving packs of crowds. I haven't done it in a minute, but I'm back for good. So excited and delighted that I'm packing wood. Held my tongue for too long, need some new songs. Middle school rappers, pack your bag and move on. The summer is gone, hip hop's alive. I feel invigorated like when Big Pop arrived. Sloppy rhymes have got me pissed off. Now grown folks are convinced that hip hop is this soft. Respect your elders, read a book. Stop thinking speaking English is being shook. I'm hip hop to death, but I rock so hard that I shock the left and the right side same time, popping shit till my tongue turns brown. Can't hold my breath. I'm miraculous.
I'm a fucking miracle.
What?
I should be in a museum. People should study my body to figure out what I am. A fucking miracle. I had to say it again. Give me a pat on the back. You're lucky just being my friend. A fucking
The modern day J Cash, all I wear is black and blue jeans, new things, don't compare me to that. No addiction except for spitting and comparing the facts. Socratic method when I question why you falling for that. Monotheistic, simplistic, thoughts get shifted, pushed to the back for rhetoric that's uplifting. Sift through the text for some shit that you like, then trash all the rest cause the left can't be right. I know it's hard, know your God. Ponzi scheme, the oppressive new fraud. Depression is a human way to test your will, so you grip upon your Bible and ingest that pill. I'd be a hypocrite for shitting on some substance abuse. Man, we love the abuse. Mix the vodka with juice. Stay sipping inhibition, stop gripping the noose till you toe up and throw up from bending the truth. But your keel stays even from the demons you fight. From the yin to the yang, it's the reason you're right. With a fist in the air and your ear to the tracks. Keep your eyes open knowing you ain't falling for that.
I'm a fucking miracle. I should be in a museum. People should study my body to figure out what I am. A fucking miracle. I had to say it again. Give me a pat on the back. You're lucky just being my friend. A fucking
More chips on my shoulder as I get older, but real life keeps telling me to just fold up and shelve my hope like my shit's past due. But fuck it, I spill ink, let it bleed right through the paper. Clench teeth till the verse is spit. 26 years of shit is why I'm merciless on the mic, a clown in real life, a strong silent type. That's why I sit back and chill till the time is right.
Right now I'm up in this mic booth with my foot jammed up in an air cast boot. Turn tragedy to triumph. I can't spit it through the wire, but I'll beast a fucking taxi cab and it's rolling ties. I hold back to speak when my thoughts are lucid. Trying not to get addicted to this oxy bullshit. Shit, I've been spitting real satirically lately. Pat yourself on the back, you're a miracle, baby, go.
I'm a fucking miracle. I should be in a museum. People should study my body to figure out what I am. A fucking miracle. I had to say it again. Give me a pat on the back. You're lucky just being my friend.
Cab and it's rolling ties. I hold back to speak when my thoughts are lucid. Trying not to get addicted to this oxy bullshit. Shit, I've been spitting real satirically lately. Pat yourself on the back, you're a miracle, baby, go.
I'm a fucking miracle. I should be in a museum. People should study my body to figure out what I am. A fucking miracle. I had to say it again. Give me a pat on the back. You're lucky just being my friend. A pat on the back.
Witam was wszystkich po trzecim meczu z Krasnodarem. Przegraliśmy tym razem <laughs> 4-3. Naprawdę bardzo dobrze zaczęliśmy, ale potem coś się posypało i no niestety straciliśmy głównie za sprawą Cisse. 4 bramki, no można powiedzieć, że wszystko to prawie on wypracował. No niestety w tym odcinku tylko 2 punkty zdobyliśmy. Kamiński, Rybus powołani na Polskę. Wciąż lubiany, ja go nie lubię. Się sprzedał. No tak, zwołajmy konferencję prasową. Sprowokujmy Machaczkę. Tak, ustawmy jeszcze skład wyjściowy. Tak, Skorupski się nie spisał. Nie wiem, mam coś, jakiegoś pecha z tymi bramkarzami. Niech sobie zagra ten zawodnik. Ty sobie zagrasz. Makuszewski sobie zagra. Rybus i tak zagra. Żyro, Waris i Teodorczyk. Ławka, no tak może zostać. Sprawdźmy sobie jeszcze raport ze składu. Zobaczmy, komu wzrosło. Plus 1, plus 1, plus 2, plus 1, plus 2. O, Rybus ma 75. I dalej tam już raczej nic nie ma ciekawego. To taki wyposażony jest. Już on jest słaby. Po co mi taki zawodnik? Bez sensu. Co oni sprowadzają? Tak, no to było na wszystko w tym odcinku. Do usłyszenia do następnych. Na razie, pa.